Witam wszystkich bardzo serdecznie, Arkadiusz Kulikowski, kanał Finansista. Dzisiejszy odcinek powstał niejako w ramach odpowiedzi, a także pewnej dysputy wokół wskaźnika cena do zysku popularnego wśród inwestorów i często stosowanego w analizie fundamentalnej. Temat ten został wywołany przez Jokera, prowadzącego kanał Edukacja Finansowa. Jeśli spojrzymy na ten kanał, no to filmy z największą liczbą wyświetleń Wyświetleń w swojej miniaturze mają podobiznę Tradera dwadzieścia jeden, czyli postaci bardzo popularnej na polskim YouTubie, jeśli chodzi o tematykę finansową. Otóż pojawia się Joker, który ma być w przeciwieństwie do filmów o Batmanie bohaterem pozytywnym, mającym odwieść polskich inwestorów od zguby szykowanej im przez fałszywego inwestycyjnego guru Tradera dwadzieścia jeden, a także innych defetystów jak Cezary Graf czy Jakub Mościcki. Postaci te dość często przewijają się na kanale, natomiast w jednym filmie występują razem. Jest to film o dość długim tytule Dlaczego Trader dwadzieścia jeden, Cezary Graf, Jakub Mościcki i Wapniak się mylą? Cena do zysku, Joker kontra Liga Sprawiedliwości i wskaźnik cena do zysku jako antygral dla inwestora. Tutaj rozmawiamy o ważnych sprawach, zatem zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Zapraszam Cię również do zamkniętej grupy, gdzie wykorzystujemy synergię wiedzy i doświadczenia społeczności. Otrzymujesz miesięczny raport specjalny z przeglądem po różnych aktywach, są dodatkowe analizy, dodatkowe nagrania, także serdecznie zapraszam. Informacje, jak dołączyć do grupy, znajdziesz w opisie pod filmem. Obejrzałem wiele filmów na kanale Edukacja Finansowa i muszę przyznać, że są one bardzo wartościowe. Autor ma bardzo dużą wiedzę, szczególnie w zakresie analizy finansowej czy też analizy fundamentalnej. Przedstawia tam także takie niepopularne opinie. Warto się z nimi zapoznać, bo właśnie w ten sposób dochodzimy do prawdy, zderzając ze sobą przeciwstawne opinie, a następnie wyciągając własne wnioski. Niemniej jednak kilka filmów na tym kanale, szczególnie związanych z Traderem dwadzieścia jeden, przypomina mi tak zwane disy, czyli konwencję w muzyce rap polegającej na ataku słownym. Stąd nieco przekornie, czego wyraz dałem w tytule, postanowiłem zastosować taką formę kulturalnego disu. I odwołując się do wspomnianego wcześniej filmu o długiej nazwie traktującego o właśnie wskaźniku cena do zysku, spotkamy się w tym filmie z powszechną krytyką tego wskaźnika jako nieefektywnego, jako nieprzydatnego tak naprawdę wskaźnika, który nigdy nie działał. Jego stosowanie spowoduje, że nasz, nasz wynik inwestycyjny zbliży się do benchmarku i jako inwestorzy nie odniesiemy żadnych korzyści. I Joker w tym filmie podpiera się artykułem naukowym i badaniem statystycznym, zatem od razu przenieśmy się do tego artykułu. Jest to artykuł o błędach poznawczych w prognozach rynkowych. No i tutaj grafiki, które Joker zaprezentował na swoim kanale. Na stronie drugiej zobaczmy rycina jeden A, rycina jeden B. Mamy tutaj przedstawioną korelację pomiędzy wskaźnikiem cena do zysku a rocznymi zwrotami z akcji, zwrotami z akcji w kolejnym roku. Należy przyznać, że faktycznie tutaj ten okres badawczy jest bardzo długi, od tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. No i tutaj jeśli spojrzymy na rozkład na tym wykresie, a także na współczynnik korelacji R kwadrat, który wynosi zero, faktycznie możemy stwierdzić, że nie ma tutaj żadnej istotnej zależności pomiędzy właśnie wskaźnikiem cena do zysku a zwrotami z akcji w kolejnym roku lub dwóch, ponieważ jeśli spojrzymy na rycinę jeden B poniżej, no to tutaj jest ta korelacja zaprezentowana, ale już biorąc pod uwagę zwroty w kolejnych dwóch latach. Natomiast Joker w swoim filmie nie wspomniał o drugiej części tego artykułu, zatem przenieśmy się na stronę ósmą, gdzie również podobne ryciny są zaprezentowane. Natomiast mamy w tym momencie porównanie, mamy korelację pomiędzy współczynnikiem cena do zysku a zwrotami z akcji w kolejnych dziesięciu latach. No i tutaj, jeśli spojrzymy już na rozkład na wykresie, a także współczynnik R kwadrat, ten współczynnik korelacji, który tym razie, razem nie wynosi zero, to ewidentnie widać odwrotną korelację, czyli jeśli im niższy współczynnik cena do zysku, tym większe zwroty z akcji. Ewidentnie to widać na tym wykresie. No i warto jeszcze przenieść, przenieść się do końcowych wniosków z tego badania, z tego artykułu. No i tutaj autorzy zauważają, że tak naprawdę odkryli, że wskaźnik cena do zysku, a także stopa dywidendy pomagają niewiele w kontekście prognozowania zwrotów w krótkim horyzoncie czasowym i nie ma statystycznie istotnej, istotnej korelacji pomiędzy właśnie stopą dywidendy, współczynnikiem cena, wskaźnikiem cena do zysku, a zwrotami właśnie w kolejnym roku lub dwóch. Natomiast relacja pomiędzy wskaźnikiem cena do zysku, stopą dywidendy i zwrotami w akcji, ale w okresie dziesięcioletnim jest dużo silniejsza, natomiast też nie, tutaj nie przynosi perfekcyjnej pomocy. Niewątpliwie warto wziąć to pod uwagę. I teraz, jeśli byśmy odwołali się już do samego Tradera dwadzieścia jeden, to jeśli zapoznamy się z materiałami z jego książki, czy też z bloga, czy też z, wywi- z wywiadami, kiedy wspomina on o właśnie wskaźniku cena do zysku, no to należy stwierdzić, że Trader dwadzieścia jeden propaguje raczej inwestowanie długoterminowe i sam siebie przedstawia jako inwestora długoterminowego. To jest pierwszy aspekt.
Drugi aspekt z kolei, no to to, że Trader dwadzieścia jeden mówi o współczynniku, o wskaźniku cena do zysku jako o jednym z narzędzi, które możemy wykorzystywać chociażby do selekcji spółek, jako jednym z narzędzi, a nie jako o świętym gralu inwestycyjnym. Również wspomina o wadach tego wskaźnika, chociażby w momencie, kiedy to zyski spółek się załamują, należy, należy brać to pod uwagę i nie tylko samym wskaźnikiem cena do zysku należy się kierować. Zatem biorąc pod uwagę właśnie te dwa aspekty, a także to, że Joker podpierał się wymienionym badaniem, artykułem i jego wnioskami, to tak naprawdę krytyka Tradera dwadzieścia jeden za propagowanie wskaźnika cena do zysku jest po prostu nieadekwatna. I co więcej, należy wspomnieć, że ten artykuł był opublikowany w dwutysięcznym roku, a więc jeśli byśmy to rozpatrywali w kontekście aktualnych badań naukowych, no to jest to artykuł już dość leciwy. Zatem postanowiłem wykonać dla Was pewną pracę, wykonać research i przyjrzeć się również bardziej aktualnym publikacjom, które traktują właśnie między innymi o wskaźniku cena do zysku. Pierwszy artykuł z dwa tysiące siedemnastego roku, doktor Pramod Kumar, wskaźnik cena do zysku jako wartościowe narzędzie inwestycyjne. Doktor Pramod Kumar, profesor z Narodowego Instytutu Zarządzania Finansami w Indiach. Jeśli tutaj przyjrzymy sobie, przyjrzymy się przedmiotowi badań, no to ten pierwszy punkt to jest przestudiowanie natury i rodzajów wskaźniku cena do zysku powszechnie stosowanego, jeśli chodzi o wyceny akcji. E, oczywiście wszystkie te artykuły znajdziecie w opisie pod filmem. Zachęcam do zapoznania się. Natomiast, żeby nie tracić czasu, przejdziemy od razu właśnie do wniosków z tego badania. No i możemy wyczytać, że te wnioski badacza i wysoki, wyższy wskaźnik cena do zysku pokazuje większą chciwość. Stąd wybieranie spółek z wysokim wskaźnikiem cena do zysku nie musi automatycznie oznaczać, że są one warte kupowania. Co więcej, te akcje mogą być przewartościowane, zwłaszcza jeśli wskaźnik cena do zysku przekroczy pewien poziom, pewien limit i tak naprawdę dla lepszych zwrotów powinniśmy wybierać spółki, które mają niższy wskaźnik cena do zysku, ale mają solidne fundamenty. Także tyle, jeśli chodzi o ten pierwszy artykuł z dwa tysiące siedemnastego roku. I mamy kolejny artykuł również właśnie z dwa tysiące siedemnastego roku, U S Stock Market Price to Earnings Ratios, Structural Breaks and Long-Term Stock Returns. Chan Beck i Inu Lee. Tutaj mamy uniwersytet w Alabamie, bardzo obszerna, ponad studwudziestostronicowa praca. Jeśli ktoś ma ochotę, to, to można się tutaj z nią zapoznać. Natomiast po raz kolejny Raczej, żeby tutaj nie marnować zbyt wiele czasu, przejdziemy już do konkluzji, przejdziemy do ostatecznych wniosków i tutaj również w tym badaniu ten okres badawczy był bardzo długi, bardzo długi horyzont, sto czterdzieści dwa lata. No i jednym z wniosków jest to, to jest też bardzo ciekawe, autorzy odkryli, że tak naprawdę występują pewne cykle, jeśli chodzi o wskaźnik cena do zysku, czyli są okresy, kiedy to wskaźnik cena do zysku przyjmuje większe wartości i okresy, w których przyjmuje mniejsze i występują pewne takie punkty, które przełamują struktury i ten cykl nam się zmienia. Jest to też bardzo ciekawy wniosek. Natomiast właśnie również w trzecim jakby spostrzeżeniu, w trzecim wniosku piszą, że potwierdzają odwrotną korelację pomiędzy wskaźnikiem cena do zysku a długoterminowymi zwrotami z akcji. Więc mamy ponowny wniosek, który pokrywa się również z wcześniejszym artykułem. No i zobaczmy sobie jeszcze jeden artykuł, tym razem dwa tysiące dwunasty rok, autor Lan Sun, tym razem Uniwersytet z Nowej Anglii. No i tutaj autor porusza temat wskaźnika cena do zysku, również cena do wartości księgowej, ale także wielkości firmy w prognozowaniu zwrotów z akcji. No i zobaczmy także już na końcowe, końcowe wnioski. No i tutaj dowiadujemy się, że rezultatem właśnie tych badań, rezultaty są takie, że w kontekście długoterminowej inwestycji, jeśli byśmy wzięli taki okres przynajmniej pięcioletni, no to jeśli wskaźnik cena do zysku rośnie, zyski nam spadają. No i te wnioski pokrywają się z badaniami innych autorów. Mamy tutaj Fama and French, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok, a także Trevino and Robertson dwa tysiące, dwa tysiące drugi. W kontekście właśnie wskaźnika cena do zysku jest on użyteczny w przewidywaniu długoterminowych zwrotów i tutaj właśnie ten okres jako długoterminowy mówią o powyżej pięciu lat, natomiast nie do końca jest on już tak efektywny w przypadku zwrotów w krótkim horyzoncie czasowym, także również te wnioski się pokrywają z tym pierwszym artykułem, chociażby który był prezentowany przez Jokera. No i e, oczywiście, żeby takich artykułów znajdziemy więcej, ale żeby być e, uczciwym, warto również e, odwołać się do artykułu, który prezentuje przeciwstawne wnioski. Tym razem mamy polskich badaczy Jacek Karasiński, Patryk Zduńczak, Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach. No i tutaj autorzy zastanawiali się, czy ekstremalne wartości wskaźnika cena do zysku automatycznie świadczą o tym, że rynek jest nieefektywny. Badania prowadzili w ramach giełdy papierów wartościowych. No i przechodząc teraz właśnie do wniosków, stwierdzają oni, że tak naprawdę te wysokie wartości wskaźnika cena do zysku, czy też cena do wartości księgowej nie muszą świadczyć o tym, że powstała bańka spekulacyjna. Jako przykład podają tutaj spółkę C D Projekt, która miała przez lata wysoki wskaźnik cena do zysku i cena do wartości księgowej, ale mimo wszystko ceny akcji tej spółki rosły. Ale jest to spółka Grow, należy niewątpliwie brać to pod uwagę. Joker też często wspomina właśnie o tego typu spółkach technologicznych i właśnie być może w kategorii tych spółek używanie wskaźnika cena do zysku nie będzie najlepszym pomysłem. Faktycznie być może tutaj lepiej będzie zastosować inny wskaźnik, P E G, o którym właśnie, o którym właśnie prowadzący wideoblog Edukacja Finansowa wspomina, czyli Price to Earnings to Grow. Natomiast na pewno te wnioski nie świadczą o tym, że wskaźnik cena do zysku nie działa, czy też nigdy historycznie nie działał. A propos tego tematu posłuchajmy słów Jokera, kiedy to odpowiadał jednemu z widzów.
Co to w praktyce oznacza dla ceny do zysku? To, że cena do zysku nigdy w historii nie działała. Więc skoro pan trader promuje wskaźnik, który nigdy w historii nie działał dla inwestorów, no to tutaj to jest yy, raczej po jego stronie problem, że namawia ludzi do stosowania wskaźnika, który w żaden sposób nie działa, a może stworzyć problemy. Tak.
Zatem jeśli wzięlibyśmy pod uwagę te słowa i podchodząc do tematu bardziej filozoficznie, zakładając, że świat i rynki są nieprzewidywalne, losowe, pełne czarnych łabędzi, w myśl za Nassimem Nicholasem Talebem, można stwierdzić, że tak naprawdę żaden ze wskaźników fundamentalnych nie działa, ponieważ nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości na podstawie przeszłych zdarzeń. Na rynku może zdarzyć się wszystko i możemy kierować się jedynie prawdopodobieństwem, o czym pisał Mark Douglas, a zatem wskaźniki, nie tylko cena do zysku, ale inne wskaźniki fundamentalne, a także inne narzędzia, jak analiza sprawozdań finansowych, analiza fundamentalna, analiza sentymentu, analiza emocji, analiza na wykresie ceny, analiza sytuacji ekonomicznej, otoczenia, to są tak naprawdę narzędzia, które mogą pomóc nam szacować prawdopodobieństwo i zapewnić pewną przewagę. Natomiast to, jakie metody wybierzemy, zależy już od danego inwestora i wpływ na to ma wiele aspektów, wiele czynników. To, jaki ma się horyzont inwestycyjny, sam cel inwestycyjny, skład portfela, jakie aktywa chcielibyśmy do tego portfela dobierać, to jaką mamy odporność na stres, apetyt na ryzyko, wiele, wiele różnych aspektów, natomiast niewątpliwie nie można wyciągać jednoznacznych wniosków, że dany wskaźnik z analizy fundamentalnej nie działa, czy też nigdy w historii nie działał. W pewnych momentach, jak też pokazały artykuły tutaj omówione przeze mnie, no to może on być korzystny, natomiast faktycznie jeśli byśmy wzięli chociażby krótsze okresy, czy też spółki technologiczne, no to ten wskaźnik cena do zysku może nie być tak efektywny, ale jeszcze raz nie oznacza to, że w ogóle warto go nie stosować.
Zatem słuchajcie różnych ludzi, słuchajcie przeciwstawnych opinii, ale następnie sprawdzajcie, analizujcie, wyciągajcie własne wnioski, ponieważ w ten sposób dochodzimy do prawdy. I właśnie między innymi takimi sprawami zajmujemy się na zamkniętej grupie. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia już w kolejnych na kanale Finansista, wiedza, która procentuje.